Cześć!
Cześć! Hej, dzisiaj będziemy robić kolejny tutorial. Jul będzie mnie czesała. Fryzura fajna na lato, wiosnę. Co zrobimy?
Zrobimy dobierany warkocz linę, a moim gościem w dzisiejszym tutorialu jest Ania Sei, nasza wrocławska super utalentowana wokalistka, która w dodatku ma piękne włosy i zgodziła się użyczyć ich mi dzisiaj do tego tutorialu.
Zaczynamy!
Użyję teraz trochę kremu wygładzającego, bo będziemy zaplatać warkocz i będzie nam o wiele łatwiej zaplatać, kiedy włosy nie będą się plątać. Szczególnie kiedy włosy mają właśnie tendencję do plątania się, to fajnie jest jakiegoś kremu sobie jako bazy użyć. I też jeśli włosy się puszą, to sobie je wtedy można ładnie wygładzić, także krem przed warkoczami jak najbardziej polecam. Zaczniemy sobie na samym czubku głowy, więc wszystkie włosy zaczesuję do tyłu i wybieram sobie teraz partię na samym czubku, taką niedużą nad czołem. Dzielę ją na dwie części. Skręcam wokół własnej osi obie te części i skręcam je ze sobą. Zobaczcie, że wokół własnej osi skręcam je w jednym kierunku, a ze sobą skręcam je w przeciwnym kierunku. To jest bardzo ważne, bo bez tego nasz skręt będzie niewidoczny, musicie o tym pamiętać. Teraz dobieram sobie włosy do obu naszych części, do jednej i do drugiej. I znowu skręcam wokół własnej osi w jedną stronę i skręcam ze sobą w przeciwnym kierunku. I znowu dobieram sobie i do jednej części trochę włosów, i do drugiej. I zobaczcie, pokaż Aneczka tak w lewo, nie aż tak, troszkę mniej. Zobaczcie, że najlepiej jest dobierać, kiedy wybieramy od samej skroni, ciągniemy od samej skroni paznokciem po skórze i tak wybieramy w ten sposób pasmo do dobrania. Tak jest najlepiej, bo wtedy jesteśmy pewni, że dobieramy całe włosy na tej danej wysokości. I znowu skręcam te pasma wokół własnej osi w jedną stronę, w tym przypadku w prawo. I teraz skręcam je ze sobą w przeciwnym kierunku, czyli tutaj w lewo. I tak cały czas, słuchajcie, cały czas w ten sam sposób dobieram z jednej strony włosy i z drugiej do każdego z naszych pasm.
Skręcam je wokół własnej osi w jedną stronę i skręcam je ze sobą w przeciwnym kierunku. Możecie prowadzić sobie ten warkocz przez środek głowy, możecie prowadzić go jakoś na bok, jak Wam się podoba bardziej, to nie ma znaczenia. Grunt, żebyście pamiętali o tym właśnie, co jest najważniejsze, czyli o tym, że każde z pasm skręcamy najpierw wokół własnej osi w jedną stronę, a potem skręcamy je ze sobą w przeciwną stronę. Dzięki temu nasz skręt będzie bardzo ładnie widoczny i podkreślony. I tak powtarzamy, dopóki nam się nie skończą włosy do dobierania. I możecie oczywiście w międzyczasie rozciągać, to jest zawsze bardzo spoko, zawsze nam ładnie podkreśla skręt, można rozciągać, łatwiej jest w trakcie zaplatania niż później na końcu, bo później te włosy nie będą chciały nam wychodzić, więc teraz możemy jak najbardziej sobie te sploty rozciągać. Kiedy już nie mamy włosów do dobierania, możemy albo sobie zakończyć plotąc właśnie warkocz linę do samego końca, albo możecie już tutaj zrobić kucyk. To już jak chcecie. Ja może doplotę warkocz linę do samego końca. Cały czas pamiętajcie o tym, żeby skręcać sobie pasma w przeciwnym kierunku najpierw, a potem ze sobą razem. I teraz jeszcze zdradzę Wam przy okazji kilka myków. Jak zobaczycie, że po zrobieniu warkocza zostaje Wam takie luźne pasmo na dole, wystarczy, że chowamy je pod spód i pod spodem upinamy wsuwką. Przypinamy je do nasady włosów. To bardzo często się zdarza przy robieniu przeróżnych warkoczy, nie tylko tego warkocza. Także to jest bardzo fajny myk, żeby właśnie warkocza przy nasadzie sobie upiąć. A druga rzecz to jeśli macie tutaj wyraźne przerwy między pasmami i chcecie je wygładzić, to wystarczy je albo delikatnie przeczesać, albo właśnie przeciągnąć grzebieniem ze szpikulcem. I te wszystkie tutaj różnice nam zanikną. Ja jeszcze zrobię trochę bałaganu, bo lubię. Powyciągam sobie te pasma, porozciągam je.
No i nasz warkocz jest już gotowy. Na koniec, jak chcecie wygładzić takie małe, ewentualne odstające włoski, to też właśnie użyję do tego kremu wygładzającego. Możecie sobie odrobinę nałożyć na dłonie i po prostu tak przygładzić włosy po bokach, bo tu często różne małe włoski lubią nam sobie wychodzić i wystawać, więc jeśli chcemy, żeby to było gładkie, to sobie to wygłaskamy, przyklepiemy. Krem wygładzający zawsze jest fajny w takich sytuacjach. Mam nadzieję, że nasz dzisiejszy warkocz Wam się spodobał i że go wypróbujecie. Dajcie znać i dajcie znać koniecznie, jak Wam się podobają odcinki tego typu, gdzie jesteśmy razem z gościem.
Do zobaczenia!
Pa, pa!